Cześć, witam Was. Dawno nie było na moim kanale odcinku z dekami, więc czas to troszeczkę powoli ponadganiać wszystko. Ostatnio w pracy na nockach oglądałem sobie pewnego gracza u mnie w klanie, który dosyć fajnym deckiem gra na arenie i doszedł tym deckiem podczas właśnie tych nocek, kiedy ja byłem w pracy do Mastera. No, ja jestem pełen podziwu, że takim deckiem akurat, ale jak zawsze mówię, każdym deckiem da się grać pod warunkiem, że mamy opanowanego. Ale ten gracz, dobra, powiem od razu, chodzi o Wenku, dużo osób z Was zna, jest bardzo utalentowanym graczem, należy tam do ścisłej czołówki w Polsce, na grandach sobie sprawnie radzi, gra innym troszeczkę deckiem na grandach, ale pokażę Wam deck arenowy, dokładnie już po tytule na pewno wiecie, chodzi o mortar, mortarem do mastera. Tak, można mortarem dojść do mastera. Czyli ja tu jestem na challenge'u, aktualnie challengerze trójce do mastera jedynki można spokojnie dojść właśnie mortarem. Za chwilę Wam pokażę. Pokażę tylko Wam jeszcze profil Wenku, mniej więcej jak to wygląda. No i to jest profil właśnie Wenku. Jest aktualnie u nas w Brave Poland, ma w tej chwili 5022 pucharki. W tym sezonie już miał 5084, jego rekord jest 5237. Teraz gra troszeczkę innym deckiem, no lubi sobie tam, widzę, potestować deki. Więc deck tak się przedstawia. Macie mortar, rakietę, loga, Ice Spirita, Knighta, szkieletonki T za 1, strzałki i archerki. I tym deckiem zrobić mastera można. Tylko trzeba umieć wykorzystać ten deck, wykorzystać potencjał tego decku. Tak jak zawsze powtarzałem i zawsze będę wam true, true i true. Każdym deckiem można wygrywać, tylko trzeba umieć go opanować. To nie jest powiedziane, że Wenku tym deckiem wszystko wygrywa. Również zdarzają mu się przegrane, ale doszedł do mastera jednak. Więc deck jest godny pokazania, tym bardziej, że oglądałem jego walki wtedy w nocy, tak jak mówiłem, i bardzo mi się podobało. Dobra, ale nie przedłużajmy, bo zaraz się pojawią komentarze. Wiem, że lubicie to, że za dużo gadam. Przechodzimy do walk. Pokażę Wam, jak ten deck sprawdza się w praktyce. No dobrze, i zaczynamy walkę numer 1. Wenku pokaże nam, jak się gra mortarem. Deck jest bardzo tani, 2,9 z tego co pamiętam. No ale zobaczmy, tutaj idą Fire Spirity i wziął Knight na siebie ten ostrzał. I jest mortar, zobaczy, Knight już tutaj przed mortarem będzie zbierał na siebie, ale X-Bow wycelowany w Knighta przeciwnika. Jest X-Bow.
To szkieletonki za jeden, żeby troszeczkę pozbierać tego damage'u, ale jest log. I tutaj przeciwnik sobie też poradzi. Jeszcze Knight wypuszczony, zatrzymany szkieletonkami za jeden i zostanie zbity. Chociaż Knight raz, dwa oddał strzały i parę strzałów poszło na wieżę Wenku. No dobra, ale zobaczmy. Wenku niecierpliwi się, co teraz ustawić, przeskakuje kartami. Mortar już naszykowany, czeka na naładowanie się eliksiru, jest mortar wystawiony. Są fire spity, tu archerki z tyłu. Kula poleciała, tam jeszcze były w czasie szkieletonki, żeby zebrały ten damage. Ale już mortar poszedł na raz. Coś tam drapnął wieżę główną wieżę przeciwnika drapnął, główna to nie jest. No i zobaczmy, co teraz będzie. Karty tańczą w Wenku. Ice Spirit rzucony. Knight. I będzie co teraz? Zagranie rakieta i tutaj ładnie pozbycie się X-Bowa i praktycznie Knighta przeciwnika. Zostały wyeliminowane te karty. No ale tutaj znowu szkieletonki za jeden. Knight sobie nie dał rady. Są archerki od Wenku. Tutaj Mortar ładnie zbił jeszcze te Fire Spritsy. No i zobaczmy, Mortar wycelowany w Knighta. No i tutaj znowu szkieletonki, ale wyzerowane logiem. No i tutaj Wenku broni się Knightem, ale Mortar już wycelowany w wieżę. Dwa strzały oddał. Czy ten Knight nie dojdzie, nie doszedł. Tutaj X-Bow został postawiony. Jest rakieta, poszła na wyzerowanie tego, ale parę strzałów oberwał. Znowu Mortar, zaczynamy zabawę. Szkieletonki za jeden, zbierają damage z Inferno Tower, Archerki, Knight. Knight i tutaj może już być decydujące. Jeszcze Knight tutaj Mortar wycelowany, celuje, poszedł log, poszły strzałki. Archerki pozbyte, jeszcze tutaj X-Bow postawiony przeciwnika, Fire Spritz Knight. No tutaj pilnuje, żeby tego Mortara nie zniszczyć za wcześnie. No i to już zostało tylko na rakietę. No w tym deku nie lubię kończyć rakietą, ale w tym deku nie ma innego wyjścia. Tak jest ten dek skonstruowany, że rakieta właśnie tutaj musi skończyć tą walkę. Dwa X-Bowy wycelowane, ale tutaj Wenku już wystrzelił rakietę i po walce. Walka numer 1 pokazowa. I jesteśmy już na walce numer 2. Zobaczymy, jak tym razem będzie wykorzystywał Mortara. Pamiętajcie, że Wenku nie wszystkie walki wygrywa, ale większość, musi wygrywać większość, bo doszedł do Mastera w końcu.
No i zobaczmy, no tym razem zobaczymy balon i lawę przeciwko, więc zobaczymy, jak sobie tutaj będzie radził. Tombstone postawiony. Tutaj też szkieletonki będą rozregulują ten celownik mortaru. No troszeczkę mortar trochę zgłupiał właśnie. No ale zobaczmy. Lawa tutaj się zatrzymała na właśnie mortarku. No i teraz tutaj poczyszczone te archerki, wszystko i balon się pojawił i lawa. No i zobaczmy, co tutaj Wenku teraz wykombinuje, czeka. No balon podleci do lawy i ładnie tą rakietą tutaj i super to wyczyścił. Zobaczcie, poczekał, aż balon doleci do właśnie tej lawy i wyzerował, przynajmniej postarał się wyzerować rakietą i strzałkami. No to było piękne zagranie. Nie widziałem jeszcze takiego <laughs> zagrania. Ale zobaczcie, właśnie wyczekał, o to chodzi, żeby balon znalazł się w tym samym mniej więcej miejscu, co lawa. No i teraz Wenku próbuje z drugiej strony atakować mortarem, bo wie, że z prawej strony tutaj nie będzie miał jak, bo ta lawa będzie ciągle szła mu na mortar. No i tutaj odciąga jeszcze Knightem archerkami, ta lawa tam troszeczkę została zostawiona. Ona tam dużego damage'u nie zadaje jako sama lawa. Tutaj poobijał Wenku wieżę przeciwnika, jeszcze Knight poszedł pod wieżę na 3 strzały, 4, nie, 3, dobrze, ładnie, no i to tutaj. No i tutaj lawa dużego damage'u nie zrobiła. Jest kolejny mortar postawiony. Są szkieletonki za jeden, jest log, tutaj będzie wyzerowane. Pojawił się Mega Minion, ale jest odwrócona jego uwaga Knightem. No i mortar tutaj już będzie czyścił praktycznie tą wieżę. No i Wenku już ma na pewno na strzał rakiety tą wieżę, więc już sobie może darować tamtą wieżę. I teraz tutaj barbarzyńcy, lawa, no tutaj Wenku teraz będzie musiał się już bronić, bo tam ma tylko na strzał rakiety. No tutaj wyzerowane te szkieletki, wszystko zostało. No i teraz powtórka z rozrywki będzie rakieta. No zobaczmy, drugi mortar tutaj odwraca uwagę, jest rakieta i jeszcze Mega Minion oberwał. No i tu ładnie log, teraz pójdzie, tutaj wyzeruje armię szkieletonów. No i tutaj ładnie znowu Wenku się wybronił. Nie kolejna lawa leci. Mortar tutaj odwraca uwagę lawy. 10 sekund. No i tu już rakieta na zakończenie. 5-4 sekundy. Już tu nic nie zrobi, jeszcze Ice Spreadem i spowolnił balon i lawę. I kolejna walka wygrana.
No i trzecia, ostatnia powtórka w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, jak tym razem pójdzie. Tym razem deck naprzeciwko będzie z Royal Giantem, więc był z lawą, będzie z Royal Giantem i był inny <laughs> też, więc możemy sobie popatrzeć różne deki. No zobaczmy, jak tutaj będzie wychodził. Jest Royal Giant, szkieletonki tutaj w obronie, strzałki poszły, żeby zdjąć minionki. No i zobaczcie, szkieletonki nadal Ice Spirit i tutaj sobie w miarę radzą z tym Royal Giantem. No i Mortar tam parę już strzałów na tą wieżę zadał, więc tutaj już troszeczkę jest, można powiedzieć, na równi. No i zobaczmy, co tutaj będzie Wenku dalej kombinował. Wieżę już jest Royal Giant. No i są elitarni barbarzyńcy. Log poleciał, spodziewał się chyba szkieletonów z środka. No ale jest i tutaj z archerki jeszcze zostanie to porozbijane. Oj, szkieletki niepotrzebnie się tutaj te szkieletki pojawiły, no ale dobra, jest mortar. Mortar już wycelowany w wieżę. Jest tutaj logiem wyzerował te Fire Sprite, ale archerki się pojawiły. Jest Ice Spirit i są archerki i tutaj mortar już ma czystą drogę. Jeszcze jeden strzał oddał, ale zabył. Więc 1600 prawie HP bez jednego. Więc tutaj na razie Wenku wychodzi. Wychodzi z tej walki zwycięsko, ale nic nie mówmy nigdy hop, dopóki nie będzie ostatnia sekunda. Bo wiemy, że już nie raz takie comebacki były. Jest Knight, Royal Giant tym razem rzucony z wieży. Zobaczymy, jak tutaj tym razem Mortar jest w obronie. Są elitarni barbarzyńcy. Mortar bardziej z prawej strony, zwróćcie na to uwagę. I tutaj Mortar nie wcelował, chybił. Ice Spirit Sprytowi się udało przed tym logiem. No zobaczcie, tutaj wybronił się 1300, chociaż HP zostało na wieży. Jest kolejny mortar w ataku już postawiony. Wycelowane te archerki tutaj pójdą i ładnie to wszystko tutaj Ice Spirit, archerki i już wycelowany w wieżę. No i jeszcze tutaj się próbuje bronić przed tym Royal Giantem, żeby troszeczkę jak najmniej, ale ten mortar już padł. Są minionki, jest mortar kolejny. No i będzie wycelowany i Royal Gianta już nie ma, archerki, Knight. Mortar jeszcze tylko na prawo uderzy, jest Royal Giant, znowu próbuje tego mortara zbić, ale będzie za chwilę postawiony kolejny mortar. Ice Spirit poleciał, ten Royal Giant jest... Udało się przeskoczyć tego loga, no idealnie tutaj jest granie, można powiedzieć. No i poszedł. Poszedł jeszcze raz, żeby mortar uderzył, nie udało się, to już by było na rakietę. No i ekstra czas, jest mortar, jeszcze jednego uderzenia brakuje w zasadzie, powiedzmy, na wieżę, żeby można było już rakietą zagrać i teraz wyceluje.
Jest, wycelował i to już idzie na rakietę. I jeszcze drugi strzał dał, ta rakieta już zbiła końcówkę. Gratulacje. No i jak widzicie, deck się sprawdza, Wenku doszedł nim do Mastera 1. Mam nadzieję, że wielu z Was przynajmniej przetestuje sobie ten deck na parę walk i przypadnie Wam do gustu. Naprawdę polecam przetestować go, poćwiczyć nim, to jest najważniejsze, poćwiczyć tym deckiem, a każdym deckiem da się dojść wysoko. Życzę Wam powodzenia, trzymam za Was kciuki. Na razie.